Niech nie zmylą cię pozory. Kadre Green, wróciłeś. Uważaj na swój płomień, jaszczurze. Jeden fałszywy ruch i cię zabiję. Ostrożnie, Sewrosie. Dowiedź swej wartości, Sewrosie. Obserwuję cię, smoku. Spalę cię na popiół. Twój ogień jest na nic, Kadregrinie. Twe szpony są słabe, Kadregrinie. Nie okażę ci litości, Sewrosie. Twa furia jest niczym w obliczu mojej. Zobaczymy, kto okaże się mocniejszy. Lojalność to nie służba. Niech nie zmylą cię pozory. Przed nami trudne wyzwanie. Smocza krew, demacjańskie serce. Większość jest okrutna, bezwzględna i groźna. W Smoczej Straży znalazłam dom. Zawsze pomogę wam w potrzebie. Nie dołączyłabym do nich, gdyby było inaczej. Damy im popalić, Jesenio. Niech nie zmylą cię pozory. Stoję tuż obok, przyjacielu. Żołnierz musi wiedzieć, kiedy zejść z linii ognia. Niech nie zmylą cię pozory. Niech nie zmylą cię pozory. Smocza krew, demacjańskie serce. Dowiodę swojej wartości. Przysięgałam lojalność samemu Jarvanowi. Smocza krew, demacjańskie serce. Posmakujcie mojej furii. Są dla mnie niczym. Skończyć z nimi. Złamać ich ducha. Wyczuwam strach. Oto twój koniec. Stań do walki. Przeciwnicy Demacji polegną. Nic nie oprze się smokowi. Niczego nie żałuję. Dla Jarvana. To nie koniec. Niedopuszczalne. Nikt nie może się ze mną równać. Czas wzbić się w powietrze. Ukosz się przed moją prawdziwą mocą. Nikt mnie nie ujarzmi. Twoje uprzedzenia będą cię słono kosztować. Mierzyć w gardła. Przerazi ich smoczy gniew. Potęga smoka. Nie ma ucieczki. Niech nie zmylą cię pozory. Drzemie we mnie ogień i furia. Smocza furia chce się wydostać. Służę memu ludowi z dumą. Smocza krew, demacjańskie serce. Nigdy nie każ smokowi czekać. Moja cierpliwość się kończy. Do roboty, żołnierzu! Zwycięstwo dla Jarvana! Nikt nie wychodzi zwycięsko z walki ze smokiem. Zrobiło im się za gorąco.